Gala X T B K S W sto dziesięć za nami, z nami zwycięzca walki wieczoru Muslim Tulshaev. Runda, powiem Ci, jak na Dzikim Zachodzie, przed salonem to by się mogło odbywać. Kłęby kurzu i po prostu te latające pięści. No dziękujemy Wam za to, że razem z Andrzejem dowieźliście. Dowieźliście te wszystkie nadzieje, które pokładaliśmy w tym pojedynku.
No, mam nadzieję, że wszystko, co było, jest. Oczekiwania wszystkie, które były, że udowodniłem, że zasłużyłem tutaj być, że jestem tutaj, że dałem z siebie wszystko, że wszyscy są, fani są zawiedzieni. Miałem dużo stresu, bo bałem się zawieść całą Polskę, bo tyle osób mi pisało, środowisko M M A, pobij, zawalcz, poddaj, pozdrów. No i Mateusz chciał, żebym pozdał, poddał go, ale myślę, że teraz jest też dobrze. Nie, Mateusz? No.
No tak, zwycięstwo, zwycięstwo przez nokaut, ale miał swoje chwile Andrzej Grzebyk. Śmiałeś się z niego, że chodzi do salonów piękności, a on postanowił ci nos naprostować, niczym na, na wytrawnego chirurga przystało. Czy ten nos jest cały? Bo wydaje mi się, że Andrzej poczuł na rękawicach, że ciosy wchodziły, wchodziły mu te ciosy, wchodziły.
Wchodziły ciosy, naprawdę, chłopak z salonu dobrze bije. To on, on nie chodzi do tego salonu, pewnie ma tam swoje worki treningowe postawione <laughs> i udaje tak. No, ciosy naprawdę wchodziły. Zobacz, idzie. Andrzej, wielki jesteś, trzymaj, trzymaj się.
Andrzej, nie uciekaj! Andrzej! Andrzej! Możemy? Ale nie uciekaj, Andrzej!
Chodź, no na, będzie mnie zaszczyt, jak staniesz tutaj obok mnie. Chodź. Ale już się skończyła walka, nie bój się przecież. Trzymaj, trzymaj się, Andrzej, dziękuję ci.
W którym momencie zrozumiałeś, że masz Andrzeja Grzebyka na e, przysłowiowym widelcu?
No, nie było takiego momentu, gdzie tak miałem, walkę kontrolowałem, tylko trenerów wszystko słuchałem, kontroluj tu, tam, idź tu, w lewo, ale Andrzej poszedł tak do przodu i tak taka, taka, wiesz, taka męskość mnie wzięła, że no, nie jesteś z tego zrobiony, że zrobisz teraz taki krok do tyłu, że poczujesz się, uwierzy w siebie. Nie tyle krzyczałeś tą walkę, żeby, <laughs> żeby zrobić krok do tyłu, także więc e, stałem, stałem, biłem. Uderzył mnie tak, ciosy tak dobrze weszły, że w, po jednym ciosie nic nie widziałem. Michał, dziękuję wam bardzo. Trzymaj się.
No i to są, to są te piękne obrazki.
Dzięki ci bardzo. Dziękuję.
Michał Balcerzak, przy, przyjaciel Andrzeja, tak.
Mayweather to jest, to jest Mayweather. Trzymaj się. Było zaszczyt dla mnie z wami zobaczyć. Yy, uderzył mnie tak, że nic nie widziałem. Widziałem trzech Andrzejów naraz, a później trafił tym dżebem tak, że znowu dobrze widziałem. No i zaczęła się ta bitka, już widziałem, że mu tego tlenu brakuje, bo wiedziałem, że jak osiemdziesiąt dwa chcę ważyć, że ciężki, silny będzie, ale moja szybkość i moja dynamika będzie po mojej stronie, bo dbałem o tą wagę, nie chciałem być też za gruby.
No i w pewnym momencie, nie wiem, jak go uderzyłem, co się stało.
Kolano i prosty cios, taki już na dobitkę.
Tak, no wow, ja nawet biję kolanami, no nie widziałem. To pewnie przez to.
No tak ściągnąłeś jego głowę i to kolano weszło. Widać było, że to po tym, po tym upadł.
No my, my stawialiśmy na to, że jak on idzie do przodu z tym jabem, robi krok i trener postawił taki tajski plan, że zbijamy od środka i wyciągamy kolano i tak mi to zostało, wiesz. I pewnie przez to tak się stało, że no, nie wiem, stało się, krzyczeli, krzyczeli i zrobiłem.
Nos jest cały? Yy, dopytam jeszcze, bo plan jest prosty. No, grudzień, Łódź, Adrian Bartosiński. Myślę, że bliżej tobie było do tego pojedynku niż Andrzejowi z faktu tego, że Andrzej dopiero co z Bartosem walczył i jakby jasno do, do zrozumienia dawał to dyrektor sportowy organizacji.
Ja dodam może od siebie, bo od razu po, po walce pod klatką powiedzieć, powiedzieć, spytałeś w naszą stronę, czy jest cwaniak na grudzień, więc ja myślę, że już odpowiedź jest znana.
Chodziłem, szukałem go, tak jak zawsze, wiecie, lubię coś odwalać. Takie emocje, takie jestem już, mama już widziała, <laughs> że coś zrobię, mówię. Mówi do mnie dzisiaj po telefonu, proszę zachowuj się, jesteś tam w gościach, nie jesteś w domu, nie krzycz, nie drzyj się, nie skacz po klatkach, ale no nie było go na szczęście, no i przypał będzie od mamy też. No i chciałem, żeby Tymek wygrał tak naprawdę i żeby zawalczył z Bzikiem o walkę, o pas, ale jak ja jestem bliżej, to Arek, walczymy w grudniu. <laughs> No.
Jak tu padło takie zdanie, <laughs> miałeś się dobrze bawić, ale bez przesady. Nie no, to nie, tu nie było przesady, naprawdę.
A ja też mówiłem ci przecież, bo też baw się dobrze, bo wiedziałem, że będziesz się darł. O i to mój trener Arek Wieczorek, to jego zasługa, te wszystkie nokauty przy skończeniami przed czasem. Teraz pracuję.
Ale im tutaj zafundowałeś wieczór, powiem ci, ja nie wiem, jakie tętno było u trenera.
No trener tak od, od wczoraj, trener to już od, od wczoraj tak chodzi, tak jakby on miał walczyć, wiesz, i no i tak naprawdę ma też wielką rodzinę, że wypożycza takiego człowieka, bo dojeżdża do mnie do Berlina. Dziękuję twojej małżonce, twoim dzieciom, wszystkim. Mam nadzieję, że mają zrozumienia do tego, co robimy, że co robisz ze mną. Naprawdę dziękuję wam, macie wspaniałego Arka. Dziękuję wam.
No to, co dziś pokazaliście, to nie tylko było piękno sportu, bo ta runda fantastyczna, ale po walce pokazaliście właśnie, o co chodzi w tym sporcie, mam wrażenie, i czym to się różni od pewnych innych rzeczy. Szacunek w klatce, to co powiedziałeś, te słowa do Andrzeja, myślę, że nawet dla niektórych wzruszające.
No ja, wiesz, ja udaję, tak jak mówiłem, od dzieciństwa to mam, że chcę zwrócić na siebie uwagę, ale nic złego na sercu nie mam. Andrzeja, no to, to jest double champ od tego momentu, gdzie jest double champem, z nim obserwuję, no i to było dla mnie zaszczytem, żeby z nim zawalczyć. Zawsze go szanowałem, nie, przekry-, nie, nie przesadzałem, chciałem z nim walczyć, robiłem wszystko, żeby zwrócić na, na mnie, na niego, na naszą walkę uwagę. Środowisko polskie, myślę, że nie zawiodłem, że że jest zadowolony tym walką. No i co mogę zrobić, co mogę powiedzieć? Ten program, musisz przyznać, jak zobaczyłem jego córkę, no to, to jest taka księżniczka.
Powiem ci tak, jak, jak dostałem to nagranie od Artura Gwoździa, w ogóle bardzo dziękuję Arturowi, żonie Andrzeja, to ja się sam wzruszyłem już samym tym nagraniem, a, a tą reakcją Andrzeja to już w ogóle naprawdę, to był taki moment, który ja oglądałem kilka razy i za każdym razem reagowałem tak samo.
Ja nie, ja nie mam takiej, takiej księżniczki w domu, ale mam takie dwa koty, które często samych zostawiam. No i jak w Tajlandii jestem, jak dzwonię, jak słyszą, że ja jestem przy telefonie, jak oni przybiegają i jak oni reagują na mój głos, no to też moje serce. Ja bardzo lubię zwierzęta, wiesz. A tutaj taka księżniczka, tatuś, daj mi to jest. No to,
To serduszko na koniec, nie? To było coś pięknego. Słuchaj,
to jest taki wiek, można byłoby powiedzieć, jakby było trochę starsze, że jest wiesz, wyszkolone, poćwiczone, ale to jest taki wiek, tam nie możesz nic zrobić. No to jest takie, ach, nie wtrącę się. I wiesz, no, tak ona to zrobi, no to, to, to jest, Andrzej ma wszystko, on jest spełniony, mistrz, legenda, taka księżniczka w domu na niego czeka, dom, basen. Andrzej, masz wszystko.
no ale właśnie Andrzej powiedział tutaj przechodząc, że, że być może jest to koniec, że już nie chcę go cytować, żeby, żebyśmy nie musieli cenzurować tego wywiadu, co mówił do siebie, ale też tak dał do, do zrozumienia, że nie wiadomo, czy on jeszcze wróci, ale jeśli on daje takie emocje, to chyba warto do niego zaapelować, żeby, żeby jeszcze z nami został.
Musisz poczuć jego dżeb, żeby się dowiedzieć. <laughs> Myślę, że Andrzej jest jeszcze proch w prochownicy, także więc przestań gadać. Walcz, nie musisz zawsze stopami walczyć. Byłeś już dłuższy czas na topie. Z rówieśnikami możesz walczyć, masz dużo fanów, którzy ci kibicują, słyszałeś, co się dzieje na arenie, także więc nie wiem, czy to po takiej drodze, po tak, tak odchodzić, to ja bym nie dał rady. Musisz jeszcze coś zrobić dla tej księżniczki.
A to wracając do samej walki, Andrzej jest najmocniej bijącym zawodnikiem, z jakim miałeś styczność?
Jak na razie, e, jak na razie to był najlepszy, najsilniejszy i najwyżej stojący człowiek, który miałem do czynienia. Tak, tak.
A ty masz ręce całe, bo z kolei <laughs> mówiłeś, że nie wiem, czy, czy ich nie, nie, nie wiesz, czy ich nie rozbiłeś na, na twarzy Andrzeja, na głowie, bo, bo, bo też wkładałeś mnóstwo siły w te ciosy.
No w ten prawy wkładałem trochę siły, bo w lewy. A tak był zaplanowany prawy na wyprzedzanie. Nie wiem, czy tym jakoś trafiłem, muszę to obejrzeć naprawdę. A tak, ręce całe, to jeszcze na sparingach taka kontuzja. Attila Korkas walczył, mój brat dzisiaj też w takiej jednej organizacji.
I jak z nim zawsze sparowałem, to zbijałem jego high kicki, nabił mi, bolało, ale teraz też nie wiem, co się stało, zostałem trafiony i a tak ręce całe. No.
No to słuchaj, to zakończymy pewną podkrętką.
Mam nadzieję, że na lotnisku mnie rozpoznają na dowodach i <laughs> wypuszczą z kraju, a tak jest wszystko dobrze.
Słuchaj, możesz zawsze do salonu piękności <laughs> iść i może...
Hmm. Mam kartę przecież pod ręką, także więc... Andrzej, zobaczymy, jak będę jutro wyglądał i może skorzystam.
Słuchaj, to podkręcamy na koniec, no bo wszystko się składa w jedną całość. A że lubisz podkręcać, to może jakiś, przek- jakiś przekaz do Adriana Bartosińskiego.
Bziku, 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 co bym mu powiedzieć. Zaczynamy wojnę medialną. <laughs> Bądź gotów. I'm coming for you, my brother.
No mieliśmy kończyć, ale jak wojna medialna, to wiesz, Andrzeja miałeś rywala, który tej wojny medialnej trochę unikał, trochę mówił, że wykrzyczałeś, a Adrian jest raczej gościem, który będzie szedł w tę stronę, więc będziesz miał przeciwnika, z którym nie będziesz miał tak łatwo nawet w tej wojnie medialnej, bo myślę, że memy na Twitterze już też będą powstawać też z jego strony, a nie tylko z twojej.
A ja się zawsze cieszę. <laughs> A ja się cieszę. Do tańca trzeba dwóch, nie? A tutaj było tak, że jeden nie reagował, trzeba było go prosić. I wiesz, nie, że mnie to tak, na, na, tak wzruszało, tak jak Andrzej już mówił, ale byłoby łatwiej, nie? Jakby odpowiadał tu, tam, coś tam, jak coś się by się działo, a tu wiesz.
Patrząc na to, że Andrzej teraz potrzebował tego catchweightu, bo było pięć miesięcy od tej wyniszczającej walki z Adrianem, no ty tutaj stoczyłeś jedną rundę, ale myślę, że też troszeczkę wyniszczającą te trzy miesiące to jest dla ciebie wystarczający okres, żeby się zregenerować i wrócić, żeby zawalczyć przecież o pas i to być może pięć rund.
O, to już, a to już zawodowcy, nie? Pięć rund walczą, to już jest wyższa liga.
Pamiętaj, że już zaczynasz negocjacje, marketing.
A no. A, marketing is everything. No, można coś tam. Moja mama zawsze mówi, a to już taki, taki najlepszy, bo on tak dobrze wygląda, taki wiesz, taki... To, to, to coraz lepszy, dobry, coraz lepszy jesteś, że tak lepszy, le, dostajesz takich zawodników, co coraz lepiej wyglądają. Co zrobimy? No, będziemy, siądę sobie z chłopakami z teamu, dietykiem, pogadamy, menadżer, ja jestem żołnierzem, <laughs> ja kontrakty nie negocjuję. A tak, czy, czy Bzik kiedykolwiek miał zawodnika, który wygrał cztery walki przed czasem, wygrał cztery walki przed czasem w najlepszej organizacji? Miał kiedyś takiego zawodnika, przeciwnika?
A Mameda liczymy?
O, no, o, się. Ale on z Czeczenami to nie bardzo mu idzie, nie? <laughs> Także więc, no, no, także więc, nie, ja chcę, dążę do tego, że on by mógłby mnie teraz poprosić, nie?
Sprytny jesteś.
Także więc, czemu ja muszę?
Bartos ma sobie wykrzyczeć walkę?
No właśnie, Bziku, nie zasługujesz na walkę ze mną, tak więc czekam na twoje tweety.
I tu, tu stawiamy kropkę.
Mogę iść na kebaba.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.